Kredyt możesz wziąć online, ubezpieczenie kupić za pomocą aplikacji, oszczędności gromadzić samodzielnie w banku. Po co komukolwiek doradca finansowy? Porozmawiajmy o trzech sytuacjach, które mogą dotyczyć Ciebie. Śmierć jednego z małżonków, utrata zdolności do pracy, kradzież mienia. Oglądając to wideo, zwróć uwagę na jedną rzecz. To, o czym ja Ci dzisiaj powiem, nie powie Ci nikt inny, ponieważ zarówno bankom, towarzystwom ubezpieczeniowym, towarzystwom funduszy inwestycyjnych na tym po prostu nie zależy. Masz niepełnoletnie dzieci? Wyobraź sobie, że Ty albo Twój partner, partnerka odchodzą. Zgodnie z ustawą wasze dzieci staną się po części właścicielami Twojego majątku trwałego. Samochód, nieruchomość. A to oznacza, że o wszelkich decyzjach względem tegoż majątku będzie decydował sąd rodzinny. Sąd nie pozwoli na uszczuplenie tego majątku. Dlatego też zarówno sprzedaż mieszkania, wynajem, a często też remont będzie stanowił nie lada problem, bo na wszystko potrzebna jest zgoda sądu. A teraz dołóż do tego kredyt hipoteczny. Mąż lub żona zostaje z mieszkaniem, którego nie może ani sprzedać, ani wynająć. Musi chodzić do pracy, no bo musi spłacić kredyt hipoteczny. Kto w tym czasie zajmie się dziećmi? A teraz najlepsze. Ubezpieczenia w kredycie są skonstruowane w ten sposób, że zazwyczaj odnawiane są co roku. Jeżeli więc zachorujesz w perspektywie roku, to ubezpieczyciel nie wypłaci Ci pieniędzy, dlatego że przed zawarciem ochrony ubezpieczeniowej byłeś chory. A to może oznaczać katastrofę dla Twoich finansów. A teraz wyobraź sobie, że na skutek wypadku bądź choroby tracisz zdolność do pracy. To druga zaraz po śmierci sytuacja, w której tracisz zdolność do utrzymywania swojej rodziny. Czy Twoje ubezpieczenie wypłaci Ci pieniądze? Niezdolność do pracy w większości towarzystw orzekana jest przez ZUS. ZUS natomiast orzeka tą niezdolność najczęściej na czas określony. Miesiąc, pół roku, rok. Towarzystwa ubezpieczeniowe mają jednak najczęściej zapis, że tą niezdolność do pracy wypłacają dopiero, jak będzie ona orzeczona na czas nieokreślony. To w praktyce oznacza, że Twoje ubezpieczenie jest martwe. Podobne kruczki kryją się w ubezpieczeniu od trwałego bądź całkowitego inwalidztwa, pozostawiając Ciebie oraz całą Twoją rodzinę całkowicie niezabezpieczonymi. Porozmawiajmy jeszcze o ubezpieczeniu Twojego mieszkania. Załóżmy, że kupiłeś sobie telewizor wart 5000. Po 2 miesiącach wchodzi złodziej i ci go kradnie. Jeżeli masz ubezpieczenie wartości rzeczywistej, to ubezpieczyciel odda Ci tyle, ile ten konkretny telewizor był u Ciebie wart. Używany telewizor po 2 miesiącach pewnie około 3,5 tysiąca złotych. Przy wartości odtworzeniowej dostaniesz tyle, ile potrzebne by Ci było, aby kupić tej samej klasy nowy telewizor, czyli równowartość 5000 złotych. Mało tego, jeśli zostawiłeś przez przypadek uchylony balkon bądź drzwi i złodziej tamtędy się dostał, to nie dostaniesz nic, bo w ubezpieczeniu w ryzykach nazwanych musi być kradzież z włamaniem, a tu nie było śladów włamania. Tego wszystkiego możesz uniknąć, decydując się na ubezpieczenie w wariancie all risk. W każdej z tych sytuacji Szczegóły, drobny zapis w umowie mają kolosalny wpływ na Twoje finanse i życie. Ja nazywam się Jacek Niedałtowski i doradztwem finansowym zajmuję się od ponad 10 lat. Pomagam sfinansować zakupy nieruchomości, zabezpieczać emerytury, chronię rodziny przed nieszczęśliwymi wypadkami, ale przede wszystkim bronię moich klientów przed nieuczciwymi i niesprawiedliwymi praktykami rynku finansowego. Od początku mojej pracy jako doradca związany jestem z firmą Phinance SA, która na rynku polskim jest od 2002 roku. Na tą chwilę jesteśmy prawdopodobnie jednym z największych doradców finansowych w Polsce, ponieważ obsługujemy ponad 350 tysięcy klientów. Nie sposób Ci przekazać całej mojej wiedzy na jednym krótkim wideo, dlatego proponuję Ci spotkanie, na którym poznamy się osobiście i dokonamy analizy Twojej konkretnej sytuacji finansowej. Sprawdzimy, jak wyglądają Twoje umowy finansowe. Czy mają odpowiednie zapisy, jakie masz wyłączenia w ubezpieczeniach, co w takim razie pozostaje zagrożone. Zredukujemy koszty kredytów, zoptymalizujemy pozostałe umowy finansowe, zaplanujemy, jakie ruchy teraz czy później chcemy wykonywać. Dopiero na podstawie tego planu przygotujemy takie rozwiązanie, jakie będzie potrzebne. Dalsze kroki to już regularna współpraca. Zazwyczaj spotykam się z moimi klientami kilka razy do roku przy różnych okazjach, a to kończące się ubezpieczenie samochodu, nieruchomości, chęć powrotu do tematu oszczędzania inwestycji, tudzież zaciągnięcia kredytu. Z doświadczenia wiem, że ci klienci, z którymi mam najczęstszy kontakt, to właśnie ci, którzy są najbardziej zadowoleni ze współpracy ze mną i to oni najczęściej polecają mnie swojej rodzinie bądź znajomym. Jeżeli uważasz, że mógłbyś skorzystać z mojej wiedzy lub mojego doświadczenia, zapraszam Cię do kontaktu. Mój numer telefonu i e-mail znajduje się w opisie tego filmu. A ja dziękuję Ci za obejrzenie tego wideo i mam nadzieję do zobaczenia.